Witam serdecznie. Przygotowałem dzisiaj monetę okolicznościową 5 zł z 2015 roku. Jest to trzecia moneta o nominale 5 zł z serii Odkryj Polskę. Seria ma na celu przybliżenie miejsc i zdarzeń kluczowych dla naszego kraju. Moneta została wyemitowana, by upamiętnić kanał Bydgoski. Średnica 24 mm, stempel zwykły, waga 6,54 grama, moneta bita, rdzeń z brązalu, pierścień z miedzioniklu. Brzeg moletowany nieregularnie, na boku ośmiokrotnie powtórzony napis NBP, co drugi odwrócony o 180 stopni, rozdzielony gwiazdkami. Nakład 1 200 000 sztuk. Data emisji 22 maja 2015 rok. Rewers. W centralnej części monety odwzorowany zabytkowy spichlerz znajdujący się nad rzeką Brdą w samym centrum Bydgoszczy. Wzdłuż otoku na wydzielonym pierścieniu nazwa monety. Kanał Bydgoski. W dolnej części pierścienia elementy dekoracyjne, linie stylizowane na fale, linie brzegowe odwzorowane na monecie wychodzą poza centralną część rewersu, na pierścień z miedzioniklu, tworząc przedłużenie perspektywy krajobrazu. Awers. Nominał wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej. Napis Rzeczpospolita Polska, rok emisji. W stanie menniczym moneta do kupienia za 9 zł 50 groszy. To było na tyle. Do usłyszenia. Hej.